Pani Nino, bardzo się cieszę, że panią widzę. To naprawdę zaszczyt po raz kolejny z panią rozmawiać. Pani Nino, koniecznie muszę dopytać o taniec z gwiazdami, bo to wszystkich interesuje i naszych czytelników także. Edward Miszczak nie chciał odpowiedzieć na pytanie, jak zareagował, kiedy dowiedział się, że Polsat kupił prawa do Tańca z Gwiazdami. A jak pani zareagowała, kiedy usłyszała pani, że to pani stacja pokaże? No bo to jednak była też pani decyzja, prawda?
Z formatami jest tak, że one są po prostu do kupienia. I często jest tak, że jakaś stacja myśli, a dany format jest nam niepotrzebny, a inna myśli wręcz przeciwnie. 2 lata przerwy w tym naprawdę królewskim formacie, nagrodzonym wszystkimi nagrodami na świecie, to bardzo długo. 2 lata w showbiznesie to są kompletnie nowe gwiazdy. Kto 2 lata temu słyszał o Joannie Moro? Nikt. Kto słyszał o Dawidzie Kwiatkowskim, który ma 17 lat, jest chłopakiem młody, ukochany przez nastolatki, uwielbiany chłopak.
Młody gwiazdor.
Dlatego wydawało nam się, że jest czas na taniec z gwiazdami. Był wolny, wzięliśmy. Od wszystko.
Bo pan Edward Miszczak w rozmowie z Wirtualną Polską powiedział, że będzie z panią na ten temat rozmawiał na balu charytatywnym. I ta rozmowa chyba doszła do skutku.
Nie.
Nie doszła.
Ale o czym mamy rozmawiać? Na balu charytatywnym siedzieliśmy razem.
Mhm.
Bardzo mile rozmawialiśmy o wielu rzeczach. Natomiast o czym tu gadać, jak nie ma o czym?
No nie wiem, może.
Edward uznał, że jego stacja aktualnie przez 2 lata nie potrzebuje tego.
Czyli droga wolna.
Droga wolna, myśmy postanowili, znaczy myśmy uznali, że Polacy tak pokochali taniec, no bo to jest jeszcze tak, dziennikarze, media mówią Miszczak, ja, TVN, Polsat. W gruncie rzeczy widzowie znacznie mniej odróżniają kanały. Widzowie idą za programem i jest im naprawdę wszystko jedno, czy taniec z gwiazdami jest w TVN-ie, czy Polsacie. Ci, którzy go kochają, będą go oglądać, surfując po sieci. Wszystko.
Czy taniec z gwiazdami teraz będzie wiódł prym, bo do tej pory Must Be The Music był takim flagowym, prawda, programem, ale teraz będziemy mieli dwa programy, czy jeden? Jakby pani chciała?
Ja myślę, że teraz będziemy mieli, ja bym chciała mieć 4 flagowe programy, bo jedni będą kochali taniec, drudzy będą kochali śpiew, jedni będą kochali Czarną Mambę i Beatę Tyszkiewicz, drudzy Elę Zapendowską i Adama Sztabę. Nie mówię o Korze, no bo to jest absolutna gwiazda.
Tak jest.
Jeszcze inni będą z nami gotować.
Cześć. Jeszcze inni zakochani są w przyjaciółkach. Chodzi o to, żeby zadowolić różne gusta różnych widzów. Cześć. A jak to się uda, nie ma nic lepszego.
Pani Nino, ja bardzo dziękuję za rozmowę i życzę dużej oglądalności, absolutnie.
Ja też. Ja też.
Bóg niech da dużą oglądalność i dla widzów pozdrowienia.
Dziękuję, ja też pozdrawiam wszystkich widzów.